Ja bawię się wodą, że jest basen i mogę się bawić wszystkim, ale najbardziej lubię się bawić kubkiem i też najbardziej ze wszystkich lubię kwiatki, bardziej lubię basen.
Mhm. A masz mały czy duży basen?
Duży, ale nie taki aż straszny.
Duży basen?
Cześć! I tu jest woda.
No, nie pochlebnij telefonu. Patrz, jaki wielki basen. Wow, Nikusia w takim dużym basenie sama. Ale idź tam na koniec, Nicole.
Patrz. A tutaj jest w środku woda. Wylewam.
Mhm.
I już nie ma.
No widzisz. Jaki dzisiaj jest dzień?
A słońce.
Słoneczny, tak?
Mhm.
No widzisz. I co jeszcze?
A kiedy będzie deszczowy i zimno. I zima.
Tak, a na razie jest co?
Cieplej.
Cieplej. I jaki mamy teraz porę roku? Co jest?
Stop.
Lato, tak?
Patrz.
No widzę, jakie ty sztuczki robisz. Pokaż, jak pływasz. Nie, normalnie, ładnie. Bo teraz pływasz jak? Powa. No z tym się nie da płynąć.
Ale ja łapię wodę do wiaderka.
Mhm. Mhm.
Pływam koło.
Dookoła.
Dookoła.
Mhm.
Mieszkam dookoła.
Tak.
Jestem okołka.
A pokaż mi, jak się po warszawsku pływa. Czyli?
Po piasku.
Czym?
Po piasku.
No ale czym po piasku? Pływać po warszawsku, czyli?
Po piasku.
Ale czym po piasku?
Po warszawski.
Po warszawsku, czyli
Pa.
po?
Że nie było wody.
No właśnie. Ale sztuczki znasz, ho, ho, ho. A co to takie różowe koło ciebie jest?
I ten statek.
Tak.
I drugi statek.
Tak.
I łopatka na ryby.
O ma. Na ryby. Raki łowisz?
Nie? Ale jak łapię, to je daję tu.
Tak, to nie dawaj ich tam.
Ale one lubią tutaj sobie mieszkać.
Mhm. Jest okej? No widzisz. Zaśpiewasz mi coś o basenie?
Ja bardzo lubię basen, bardzo lubię basen, a najbardziej lubię basen ze wszystkich.
I tyle na koniec jest, które śpiewam i już lubię się klęcić w wodzie.
Chodź, no, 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 żebyś mi nurka nie dała, Niki.
Co to nurka?
Pod wodę. Co się mówi?
Dzień dobry, babciu.
O, jak fajnie.
Dzień dobry, mamo, dzień dobry, wujku i dzień dobry, Łukasz.
O, Łukasz. Do kogo teraz będziemy wysyłać to wideo?
Do babci Lali.
Do babci Lali? A nie do babci H?
Dzięki.
Do babci Halinki? No widzisz, coś ci się pomyliło, tak?
Hej, to było babul, wypuściłam i pęk.
No widzisz. No to alright, kończymy, tak? Kisa?
Jeszcze nie.
Kończy mi się już tutaj miejsce na tym.
I jeszcze najbardziej lubię ze wszystkich wodę.
Wodę. Daj takiego fajnego kisa tu do kamery. Ach, jak ładny kis.
I jeszcze wodę.
O, wody mi nie dawaj, Niki, jesteś cheeky.
Ale tak na dziwę.
Ej, no, nalejesz mi na kamerę, dziecko, odsuń się. Nie wolno, zepsujesz mi aparat.
Tak na dziwę.
Zepsujesz mi aparat. Okej, powiedz wszystkim bye, popływam.
Bye! See you next time on my birthday.
Popływam, czekaj, ja wyjdę tu od ciebie, nagramy, jaki ten basen jest duży tak naprawdę. Żeby babcia mogła zobaczyć, jaka ty jesteś dziewczyna w takim dużym basenie.
Bye,
Alright, pokiwaj, połóż się.
Bye.
Pokiwasz, połóż się najpierw, żeby było widać, jaka duża jesteś. Wow. Alright.
Ale ty jestem duża taka, ten bus.
No nie? Dobra, powiedz bye.
Bye!